Opowieści Ariel.
Pomocy!
Ale co się dzieje?
Mam koszmarny problem.
Jaki dokładnie problem?
Problem stylizacyjny!
Co ty, wyglądasz płetwastycznie.
Dzięki, siostrzyczko. Ale nie chodziło mi o mnie.
No, to o kogo? Cześć.
Biedactwo! Rety, co ci się stało?
A więc zwiedzałam akurat ten...
Stop! Zaczekaj! Opowieści później. Przed nami ważna, oficjalna kolacja za jakieś 5 minut i...
Sebastian się na maksa wkrabi, jak się tam pojawisz w takim stanie.
My na to nie pozwolimy. Aha!
Pogotowie modowe!
Gotowe. Coś niesamowitego! Dziękuję wam, kochane.
Czegoś tu brakuje. A Jana, myślisz o tym samym, co ja?
Oczywiście, że tak.
Co powiesz na to?
O, super! Jeszcze to!
Zaczekajcie.
Ekstra!
Wyglądasz absolutnie odlotowo!
W każdym detalu.
Jest cudownie! Bardzo wam dziękuję!
Polecamy się na przyszłość!